Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Petsim 99. I w dzisiejszym odcinku tradycyjnie zrobimy sobie szukanie ofert za Titanica, a dzisiaj mam nietypowego Titanica, bo Titanica od Bebeszka. Czyli dokładnie Titanic Banana Cata i naprawdę jestem ciekawy, jakie będą za niego oferty. A jeżeli ty też jesteś ciekawy, koniecznie strzel tutaj łapki w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. No i mamy tutaj takiego bebeszka, siemano bebeszek, siemano, wysyłam ci trade'a, mam nadzieję, że zaakceptujesz. Oj, jest bebeszek, jest. No i co tam bebeszek, pożyczyłbyś takiego Titanica? No i mamy Titanic Banana Cat nazwany bebeszek dosłownie. Z czego jeszcze ma jednego royalty, a reszta puste sloty, bardzo fajnie i akceptujemy. Bardzo ci dziękuję bebeszek za udostępnienie na odcinek tego Titanica i pozdrawiam cieplutko. A my co? Wbijamy na Trading Plaza i zobaczymy, co ludzie nam za niego zaoferują. Tak w ogóle dzisiaj Razorfish Gaming odkrył sposób, jak zdobywać te mystery tickety i każdy nim spami na Trading Plazie, bo schodzą po milion gemów. Naprawdę sposób jest bardzo łatwy, jak chcecie, to macie go teraz na ekranie. Jeszcze raz przypomnę, w ten sposób znalazł Razorfish Gaming, nie ja, żebyście potem nie mówili, że ja. No moim zdaniem parę prostych kroków i darmowy milion gemów zawsze na plus. Więc chyba się opłaca. No ale dobra, ja czekam tu na oferty za Titanica, dajcie mi jakieś, halo halo. Okej, pierwszą ofertę mamy tutaj od Kliman. Kliman, co ty tutaj pokażesz ciekawego? Yo, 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 siemano, siemano. Okej, nagrywa nowe wideo, spoko, ja też, pozdro. <laughs> Okej, napisał to coś takiego, ale składa nam ofertę i co tutaj daje? Happy Rock, mamy Painted Cata wersji Golden, Cupcake'a, tu tego Dragonika, Marshmallow. Ej, nie jest taka purta oferta, daje jakieś huge. Mordeczko, ty chyba nie wiesz, jak wygląda słaba oferta, uwierz mi, miałem oferty typu, nie wiem, jeden ekskluzyw za Titaniki. A ta oferta naprawdę jest przyzwoita, tak szczerze. 20 huge petów i 9 milionów gemów. Chwila, co on mi tu pisze? Can I ride? O co tu chodzi? <laughs> Chłop reklamuje swój kanał normalnie, tak o, co on chce to odcinka dać? O to mu chodzi? No nie wiem, chyba że suba mam mu zostawić. Dobra, Mordini, nie przedłużajmy tutaj, bo nie wiem, ty chyba się tu reklamujesz, więc oczywiście, no spoko jesteś. Can ride you Titan? Ej, naprawdę jestem... A, że ujeżdżać Titana mu chodzi. Dobra, nie, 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 bratku, przepraszam cię. Ja możesz być youtuberem, możesz być każdym, ale to nie jest mój Titanic, to jest bebeszek, widzicie, bebeszek. To jest bebeszek bebecha, ja tego Titana nie mogę tykać, niestety, bo jakbym go tutaj wytradował, to czuję, że miałbym gruby przypał. No ale dziękujemy i tak za ofertę i pozdrawiamy. W ogóle chciałbym zobaczyć ofertę tego nowego Titanic Emoji Korki, może ktoś zaproponuje. Mamy kolejną ofertę od gracza DXRXN325, akceptujemy, zobaczymy, co on tu zaoferuje. Jeszcze tak dopowiem, że Titaniki na ten moment chodzą około 600-700 milionów, ten akurat chyba 600, 590, tak jak tu ma rap.
Okej, mamy tu Rainbow Hacked Caty. Ile one chodzą? 40 milionów, okej. No, ziomek tu składa potężną ofertę. Same Rainbow Huge. Około 600 milionów gemów. Ej, naprawdę ta oferta jest potężna i szczerze, on mógłby kupić za tą ofertę Titanica. Bo jeden taki Hacked Cat kosztuje prawie 40 milionów, a zebra 20. Więc no, porządna i potężna oferta, za którą ci bardzo dziękuję i cieplutko ci pozdrawiam, bo naprawdę sowita, sowita i bardzo przepiękna moim zdaniem. Bo nie jest taka, że ktoś daje, nie wiem, 10 milionów za Titanica wartego 600, tylko ziomek dosłownie oferował około 600 milionów za Titanica wartego tyle samo. Za co takich ludzi doceniam. Okej, ban E. Zobaczymy, co tu ziomek oferuje. Oj, ziomek automatycznie daje bardzo dużo huge. No nie, nie gadaj, że wystopowałeś, proszę cię. Tak pięknie zaczął, dosłownie w sekundę dał 20 prawie huge petów. I już stop. No kumplu, no pokażę ci Titanica, może ty nie widzisz Titanica, dlatego dalej nie oferujesz. No patrz, jest Titanic. Czy jest to jakiś drogi bardzo huge? To Hippomelon 20, ten 16, no i nic więcej, reszta nawet dychy chyba tu nie przekracza. Nie, jeszcze Angelus przekracza dychy, no ale oferta. No fajne huge peciki, dziękuję ci, bo zawsze jakaś owka, ale no za to byś nie kupił mordo Titanica, na pewno nie. No chyba, że jakbyś spotkał jakiegoś nowego gracza jak Morelek kiedyś i kupił za 5 Happy Rocków Titana, tak to się wydarzyło. Jakby ktoś nie wiedział, Morelek to mój widz, taki trader i on teraz aktualnie, gdy nagrywam ten odcinek, z 5 huge Happy Rocków dorobił się 4 albo 5 Titaników. Bo wczoraj jeszcze miał w ogóle tego nowego emoji wersji Rainbow. O, tego Titanic emoji Corgiego w wersji Rainbow i wymienił go na chyba 4 Titaniki, jakoś tak. Więc to powodzi mu się, powodzi mu się, umie tradować. A gadaliśmy dzisiaj o Morelku i mamy Morelka na Trading Plazie, więc wyślijmy mu trade'a. Wiem, że ziomek mi wysłał. A, możemy jeszcze zaakceptować Petsim 99 Leadboard, okej. Ladderboard, co ty tutaj dajesz? Uuu, kolego, kolego, kochany, co ty takiego pięknego tutaj masz? Masz naprawdę dużo huge, za co cię mega szanuję. Tego huge pieska już mi się wydaje, że każdy w ogóle ma. Mi na początku dropnął, potem Adamowi, potem jeszcze jednemu widzowi, teraz wczoraj kreseczce, no każdy dropi tego Rainbow Huge'a. Oferta? No nie wiem, ile ona jest warta, bratku, ale myślę, że przez te Happy Rock nie jakoś mega dużo, ale obstawiam 400-350 milionów. Czyli trochę więcej niż połowa Titanica, więc dziękuję ci za nią i cię cieplutko, przyjacielu, pozdrawiam. A czy Morelek jeszcze traduje? Nie traduje, dobra, dajmy mu Titanica, pokażmy mu. Okej, pokazuję mu Titanic Banana Cata, ciekawe jak on na to zareaguje. Jaką to nam ofertę złoży, uwaga, uwaga, uwaga. Aha, średnio ma co dać i daje tylko takiego skromnego Titanic Cheerful Yetiego. Okej, taki skromny, co nie? Taki skromniutki. No, a jak ci dam, Morelek, może... Poczekaj, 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 jakbym ci dał, o, takiego nubka.
Takiego nubka jakbym ci dał. Aha, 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 dobra, nie było tematu, jednak nie chcę z nim tradować, wychodzę stąd. Chłop tu mnie hejtuje, no co każdy odcinek jakiś widz mnie hejtuje. Chłop mi pisze, że siebie oddaje, nie, dobra, kanceluję to, wychodzę z tej trading plazy, nie ma co, nie, nie, nie. Nie, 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 wychodzimy natychmiastowo, zmieniamy, szybko, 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 byle z dala od Morelka. Kolejna osoba jest to Airplace This tutaj ziomeczek, ma Titanic Monkey, wow, ej, to chyba on zredeemował. Tak, on zredeemował, bo on pisał na czacie, że to jest jego zredeemowany Titanic, ej, ładny. Ja miałem zaszczyt pojeździć chwilkę na tej Monkey, naprawdę mega ładny huge. Jaki huge? Titanic, naprawdę. Sowita oferta i Titanic również bardzo piękny, za co ci dziękuję bardzo, bratku, i pozdrawiam. I taka w ogóle dla was ciekawa informacja. Chciałem sobie kupić tego Titanica, jak był merch na Big Games. Na początku chciałem Red Panda, ale nie udało mi się, bo były przeciążenia strony. Potem Monkey, no i niestety końcowo wyszło to, że nic nie kupiłem, bo były takie przeciążenia serwera, a miałbym dzisiaj tą Monkey albo chociaż Red Pandę. No dobra, żeby nie było, że oferty są tylko z Pro Trading Plazy, pójdźmy sobie również na Normal Plaza, bo w sumie zawsze tylko z Pro biorę owki. Z Normal brałem tylko na początku, jak jeszcze nie było wyboru pomiędzy Pro a Normal. Więc teraz zobaczymy, co tutaj ludzie mi dadzą za oferty. Jestem tego naprawdę ogromnie ciekawy. Dobra, jest pierwsza oferta, jestem ciekawy, jestem ciekawy. No pokaż, mordeczko, co tutaj dasz nam ciekawego? Błagam, tylko nie jeden ekskluzyw. Bo przed chwilą miałem takiego ziomka, co dał mi 4 pety jakieś z damage'em i tyle i chciał Titanica za to. A fan, no to pozdrawiam, czy ma owkę, spytamy. No nie ma nic, no to pozdrawiam cieplutko, ale my tu czekamy, byczku, na oferty, wiesz? Więc zobaczymy następna, od razu mam tu od ziomeczka, zobaczymy, co ten da nam tutaj. Proszę, coś bardzo ciekawego, 10 milionów gemów, ej dobra, już myślałem, że to koniec, ale jednak dołożył. Czyli około 30 milionów gemów za Titanica. Myślę, że to uczciwa cena, szczerze, wiecie? Myślę, że to uczciwa cena, widzowie. Ale chyba jednak podziękuję i pozdrawiam cieplutko. W ogóle też pod ostatnim odcinkiem w komentarzach przy tym openingu Secret Key pytaliście, kiedy zaczynam tą serię z otwieraniem kluczy na każdej krainie. Czyli no każdych z tych sekretnych pomieszczeń. Serię będziemy robili tak, że będzie co niedzielę 3 odcinki po prostu w tą niedzielę, za tydzień i za 2 tygodnie. Będą 3 odcinki z tego, będziemy otwierać około 33 klucze, czyli łącznie 99 kluczy, co daje nam około 25 milionów. Jo, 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 skąd ja na to zarobię, widzowie? No ale to tylko taka informacja, bo widziałem parę komentarzy, że ludzie się pytali, kiedy to zaczynam. A póki co, no powiem wam tak, no czekam na jakieś oferty i nie ma tutaj nic. Candy jeszcze napisał, że za 30 kadiaksów mi oferuje. No dobra oferta, ale ci powiem za Titanica, no minimalnie ci brakuje, takie 5 gemów, 5 gemów ci brakuje, kolego.
No, powiem tak, stoję już tutaj z 15 minut, dostaliśmy właśnie tą jedną ofertę. Chyba jednak wrócę jeszcze zobaczyć taką ostateczną ofertę tylko na Pro Trading Plazie. Dobra, tu jest bogata plaza. Myślę, że ostatnia oferta może być tu ciekawa. Jeszcze przy okazji Critical 7 chcę jedną sprzedać, więc sobie ją wystawię. Ciekawe, czy coś zaoferuję za nią. W sensie, czy będą licytować, bo dałem minus 250 taniej. No i dobra, taka ostatnia oferta, proszę was, dajcie coś ciekawego. I ostatnią ofertę dostaniemy od Rifsonka. Rifsonek, co ty tutaj ciekawego nam pokażesz dzisiaj? Mordeczko, proszę, coś fajnego. Siemanu, siemanu. O, elegancko mówi, że ma. Dobra, zobaczmy, bo to już jest końcowa oferta, jako podsumowująca. I mamy tu mnóstwo huge petów. Takie jak Hackett Cat Golden, Comet Cyclop, którego w sumie ani razu jeszcze w tej grze nie widziałem. Przy okazji mamy <clears throat> kreseczkę na serwerze. A nic tu nie będę mówił o nim. W ogóle ile ziomek ma huge, co jest? Około 50 huge petów nam tutaj oferuje i nie takich złych, tylko dosyć ładnych. O, jeszcze widzę, że nasza księga się tu sprzedała elegancko. No ci powiem, dziękuję ci bardzo za tą ofertę, przyjacielu, bo jest bardzo fajna. I jeszcze tu dokłada, patrzcie, ile chłop dał huge petów. 3 Enchanted Deer, tu Fairy, tu Anima Agony, Unicorn, tu mamy Clover Dragona, Jolly, no elegancko, Brewsonek, bardzo dziękuję. Przy okazji, no nikt nie chciał księgi za 2 miliony, wystawiłem za 1,89, chociaż za tyle zeszła. No dobra, miała być końcowa, ale no od tej osoby musimy też przyjąć, wiecie kto to jest, no kreseczka śmierdzi, no. Kreseczka, co tam? Co tam masz za owkę? Pokaż. Ech, już zaczął wyzywać, ledwo wbił, już wyzywa. Dobra, pokaż tą ofertę, a nie. O, tam jakieś, o dobra, jakieś cieniutkie huge, o Jezu, 3 huge pety daje, dobra, tragiczna oferta. No, jeszcze tutaj jakiś shiny, tu jakiś rainbow, no właśnie o nim mówiłem, że dropnął go. Jakiś czas mimi, to oferta, no. Ogólnie, no ładna, fajna, ale z racji, że jest to od kreseczki oferta, tam pół na 10, pozdro. No i możemy zakończyć na dzisiaj. No i dobra, jak już jesteśmy przy mailboxie, to macie tutaj na ekranie zwycięzców ostatniego losowania na milion gemów. Serdecznie chłopaki wam gratuluję, idziemy wysłać wam gemy. Pierwszy nick wpisany, wysyłamy, akceptujemy i pierwsze gemy poszły. I drugi milion również wysyłamy, akceptujemy i poszło. No i to na tyle dzisiaj. Dzięki jeszcze raz wam za oglądanie, do następnych takich odcinków i siemano!